Dostałem takie zapytanie od jednego z klientów. W jaki sposób można zmienić tekst w e-mail, kiedy wysyłam linki do testów? I możliwe, że jest nawet gdzieś taki film, ale nawet teraz mi trudno go znaleźć, więc odświeżę, przypomnę, jak to można zrobić. Żeby zmienić zawartość e-maila, tytułu e-maila i tak dalej, to wchodzimy do grupy, wybieramy sobie którąś z grup i tutaj mamy taki przycisk konfiguracja wiadomości e-mail z linkiem do testu. No i tu akurat mam zapisane, tak, ale tutaj ogólnie piszemy od kogo, twój nauczyciel, do kogo, przepraszam, tytuł maila i treść maila. Oczywiście w tym mailu też będzie link do tego testu, ale tutaj tylko podajemy te nasze takie informacje. I teraz taka jeszcze jedna uwaga, jak tutaj zmienimy to w jednej grupie, to to w drugiej grupie też się zmieni, czyli ta konfiguracja dotyczy ogólnie wszystkich maili, niezależnie od grupy. Tak? Czyli jak w jednej grupie zmienimy, to właściwie to się zmieni w każdej grupie. Czy to jest dobrze, czy nie, nie wiem. Jeśli to jest jakiś problem, to może kiedyś to zmienię, ale na razie tak jest od dłuższego czasu i tak to działa.